Jesteś naprawdę osobą bardzo rozpoznawalną.
Jednak tak jest, nie? Jakaś rozpoznawalność mi doszła. Czy się cieszę, czy nie, to, to jest taka kwestia mieszana, nie? No ale jak chodzi o te wszystkie komentarze, filmiki, to nie powiem, że nie są śmieszne niektóre, nie? Szczerze mówiąc, sam się śmieję z tego wszystkiego, nie? Może dlatego, że mam ogromny dystans do siebie, dlatego.
Wypierdalamy cię wszystko. Wypierdalamy cię wszystko, okej?
Bardzo proszę wypierdalać. Wypierdalaj. Grzecznie mówiąc spalaj. Bardzo proszę wypierdalać. Bardzo proszę wypierdalać. Wypierdalaj. Grzecznie mówiąc spalaj.
Wystarczy jeden dziki gryz i eksplozja wrażeń pobudzi w tobie lwa.
I nie uprał jeszcze, kurwa. Narty. Nie chcą wody wziąć, ale to już ich sprawa. Nie chcą, to nie będą pili. I trener musi nieść wodę. Trener pierdolnie tą wodą i...
I to mnie właśnie rozpierdala, wiesz, stoją dwie kobiety przede mną w kolejce po frytki belgijskie, jedna mówi do drugiej, a ty chcesz? A ta druga taka, wiesz, obrażona, mówi, jak, no gdzie, no ja, no coś ty, ja nie, ja jestem na diecie.
Kasper, powiedz, żeby był bliżej, przesuwał cały czas. Peti, przesuwaj! Dobre? Jest! Jest, brawo, brawo, nasza jest, nasza jest. Nasza musi być! Brawo, Peti!
Ej, łokieć był!
Dobra, dawaj, dawaj, lepszy pas!
Patrz, czwartą piłę ma.
sto procent!
Brawo, Artem! Brawo, Artem! Kurwa, krzyknij mu ktoś! Nie żyjemy! Obudzić się!
Przestraszyli się?
Ale stoją obok nich.
Oni? Tak. Oni jeszcze bardziej.
Dobre, dobre!
Spokojnie.
Kurwa, znów awans.
Kurwa, doskocz do niego!
Naszym celem jest Stadion Narodowy drugiego maja. Tylko jest pytanie, w którym roku?
Przesuwamy!
Brzmienie mnie zawsze to jarało, wiesz, mm-hmm. Gdzieś tam. No i później były jakieś tam pierwsze trzy, cztery rapowe polskie teledyski jakieś tam leciały, to, to nawet mogę się przyznać, to było w ogóle T D Wielkie J to było. Codziennie była ta sama playlista leciała w telewizji, a codziennie to oglądałem zajawiony. No i to po prostu była muzyka, która najbardziej jakby mi się po prostu, najbardziej mnie to jakby, jestem fanem ogólnie, y, jestem, y, jestem bardzo różno, różnorodnym artystą i jaram się całą muzyką, różną, nawet y, sobie y, lubię sobie czasem w aucie, w, nawet z nudów w trasie puścić na przykład y, muzykę filmową.
Nie no, zajebiście, nie? Coach mówi, kurwa, go, go, oh no, no.
No.
Jeden na jeden. Jedź, jedź!
Skręci go.
Ostatnia akcja, patrz. No podaj, Antonio.
Oczywiście. Chciał podać, chciał podać.
Ale mógł go do prawej łamać teraz.
Prostopadłą, to była prostopadła.
Dawaj, Czapo. Wjeżdżaj, Kuba, wjeżdżaj!
Adi! Wycofaj trzy kroki i nie dostaniesz tego!
Dobrą techniką zabiera się do przodu, wiesz. Nie no wiesz, ma Artema na szybko. Eee! Czapo! Czapo!
Mogło być pięć, ale gościnne tutaj miejsce w Błoniu nie chcieliśmy już tam. Nie, Czapo miał nie strzelić i nie strzelił.
Brawo, brawo. Dawaj się.
To miał, e, czy... Dzisiaj są urodziny Ani. Ani moje, ani twoje.
Dobre to było, dobre.
Eee! Kartka! Wiesz, co mówi terrorysta do dziecka? Wysadzę cię pod szkołą. Wiesz, po co ubezpieczyciel idzie do lasu? Polisa. Jadą, jadą dwie blondynki samochodem i nagle zatrzymuje je policja. Mówią, policjant mówi, poproszę dowody, ale my nie umiemy pływać. Co mówi elektryk, czyli zielu do przyjaciela? Będziemy w kontakcie.
Ja.
A teraz myślisz...
Patrz, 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 patrz.
Dograj! Dograj!
Oj.
Brawo! Brawo!
K T S Weszło wraca na swoje tory!
Meldujemy się w kolejnej rundzie.
K T S Weszło!